Dzień dobry, przedstawiamy nowy sposób pakowania izolatorów. A więc specjalnie przygotowany karton na obwolucie o wysokości metr osiemdziesiąt m, wymiary normalne palety osiemset razy tysiąc dwieście.
Możesz podnieść.
I podchodzimy do środka, zrobiony w formie <laughs> dosłownie pomieszczenia. Układamy te izolatory.
I ja też jadę.
Kasi oczywiście nie wysyłamy i po zapakowaniu opuszczamy. Na górę przychodzi takie same wieko, jak jest na dole. Kasiu, weź porusz kartonem, jak jest przymocowany.
Nie mam siły, nie mam siły ruszyć.
Praktycznie nie ma siły podnieść, bo jest ciężka paleta, bo są cztery izolatory w środku, ale tu widać, że mocowanie jest bardzo silne. Będziemy próbowali, może przyjmie się.